Dziś na twarzy krem C C kontra podkład. Krem C C jest, taka jest taką delikatniejszą wersją podkładu. pięćdziesiąt procent kremu, pięćdziesiąt procent podkładu. Jest nawilżający, ma filtr, filtr piętnastkę, utrzymuje się do dwunastu godzin, dodatkowo nawilża i oczywiście nie zatyka porów. Jest idealny dla kobiet, które nie lubią ciężkich podkładów, cenią sobie bardzo delikatny, lekki makijaż.
We got the power, we got no soul. We are the soldiers that tend to hold. And in this passion, we intertwine. In good or bad, well, let me smile. You can do what you want and we get you. We can stand on your side or we hate
Na drugą stronę twarzy nałożę podkład, który ma zdecydowanie mocniejsze krycie, długo wytrzymuje na twarzy, nie spływa, nie roluje się, nie, nie ciasteczkuje, nie zatyka porów, nawilża skórę i same zobaczycie, jak pięknie pokryje wodoodporną kredkę do oczu.
We got the power, we got no soul. We are the soldiers that tend to hold. And in this passion, we intertwine. In good or bad, well, let me smile. It's all.
Krycie tworzymy sobie warstwowo. Jeżeli potrzebujesz, stwierdziłaś, że potrzebujesz większego krycia, więc nakładasz sobie produkt, więcej produktu i jeżeli będziesz miała dobrze dobrany podkład, na pewno nie utworzy efektu maski. Warto pamiętać, żeby dobierać delikatnie jaśniejszy odcień, bo podkład utlenia się na skórze i delikatnie przyciemnia. Bardzo ważne jest też, czym nakładamy. Ja, ja nałożyłam oczywiście kopytkiem. Nie wyobrażam sobie, żeby nakładać podkład palcami. Kopytko ma właśnie specjalny kształt, który wchodzi w każdą szczelinkę naszej twarzy, więc jeżeli potrzebujesz tych produktów, podkładu, wolisz lżejszą wersję podkładu krem C C, potrzebujesz pędzelka, zostaw w komentarzu serduszko, a ja się do Ciebie odezwę. Pozdrawiam.